Cześć wszystkim. Jak napisałem w poprzednim filmie, opowiem o rzeczach, których wcześniej zapomniałem. A mianowicie dokończę temat Bajaja Pulsara NS 125. Przepraszam, dzisiaj bardzo wieje, a ja korzystam tylko z mikrofonu, który jest przy mojej kamerce, przy GoPro. Nie mam żadnego mikrofonu zewnętrznego, więc może być troszeczkę szumów. To tak, zbiornik. Zbiornik ten to 10,5 litra, 95. Raczej nie tankuję tutaj lepszego paliwa 98. Nie wiem, czy jest jakikolwiek sens do tego motocykla lat 98. I teraz tak, jest taka jedna rzecz, która jest dość, no, denerwująca w tym motocyklu, a mianowicie wskazania. Jezu, jaki wiatr, wszystko leci. Wskazania błędne wskaźnika poziomu paliwa. No jak widzicie, w tej chwili pokazuje, że jest pełen zbiornik. Przed chwilą, kiedy tutaj do Was jechałem, pokazywało, że jest dokładnie pół zbiornika. Postaram się go trochę wypionizować. Nie wiem, czy coś się to zmieni. Nie, niestety nie. No, wskazania zbiornika niestety nie są. Wskazania poziomu paliwa są bardzo mało dokładne. Znowu to samo. Cholerny wiatr. I teraz tak, w momencie, kiedy wskazówka pokazuje dokładnie dwie kreski na końcu, czym kontrolka dystrybutora miga już tak w zasadzie, kiedy zniknie połowa kresek, czyli pierwsze dwie znikną i znika ta trzecia tutaj. Zostają wtedy jeszcze trzy, zaczyna się palić już kontrolka, że trzeba zatankować. Ja zazwyczaj po tym czasie tankuję, kiedy zostają dwie kreski tam na końcu, a i tak do zbiornika wchodzi jedynie 5, maksymalnie udało mi się zatankować 5,5 litra przy tym wskazaniu. A od razu, kiedy motocykl zakupiłem, pierwsze moje tankowanie to był rekord, ile zatankowałem, byłem aż zdziwiony, że tyle salon, czy tam serwis w sumie zalał, to było dokładnie 7 litrów.
Także no na trochę starcza tej benzyny, to bardziej już to wskazanie błędne powoduje to, że spinasz się i chcesz koniecznie na tą stację, bo migająca kontrolka zaczyna cię po prostu denerwować. Tutaj jeszcze odnośnie amortyzatorów. Posiadają napięcie wstępne sprężyny oraz tak zwany nitrox, czyli zdejmujemy tutaj tą nakładkę i można podpompować, usztywnić troszeczkę ten amortyzator. Ja przy tym nic nie robiłem. Jest to bardzo sprężyście ustawione, przyjemnie tył pracuje, z zaznaczeniem na bardziej taki sprężysty, lecz twardszy. Jeżeli chodzi o przód, no to no nie chcę mówić, że jest dramat, jeżeli chodzi o amortyzację, no bo tak też nie jest. No ale do takiego szybszego pokonywania winkli, no niestety, no jest trochę braków. Tak jak teraz motocykl stoi, widać, że ten skok zawieszenia, no tu mamy około 12-13 centymetrów. Kiedy ja usiądę na niego, no co najmniej te 2 centymetry, tak jak tutaj zresztą widać, o. Mniej więcej tutaj to jest jakieś 10 centymetrów. Skok zawieszenia mniej więcej przy mojej wadze, tak, to jest mniej więcej tyle. No, nie chodzi tutaj generalnie o skok, tak naprawdę tylko o miękkość przedniego widelca. Nie wiem, co tutaj jest za olej, ale no naprawdę bardzo, bardzo miękki przód jest. No, kiedy mamy do czynienia z asfaltem nierównym, jeździ się naprawdę dobrze, tu nie mam wtedy co narzekać. Tak jak teraz ten dojazd, który robiłem tutaj do tego pięknego miejsca. Jesteśmy dokładnie w Wiślince, w dorzeczu Martwej Wisły. Kawałeczek dalej w stronę tej anteny tam, to mamy już Wisłę Śmiałą, chyba tak to się nazywa, a potem ona wpada już w Zatoki Gdańskiej. Co jeszcze chciałem omówić? Wskazania tutaj, zbiornik. A, no odnośnie prowadzenia dokończę jeszcze, odnośnie tego całokształtu. No to tak. Kiedy jeździmy spokojnie, tak jak jechałem teraz, no to naprawdę nie ma o co tutaj płakać, że jest niestabilnie, czy coś trzeba byłoby zmienić. No nie, jest wszystko w porządku, jest przyjemnie, miło, większe dziury nie stanowią żadnego problemu dla tego Na szczęście nic się nie stało, miękki piach. Żadne dziury tam nie robią specjalnie żadnego wrażenia na motocyklu. Boże, ale ten film będzie strasznie pocięty. Jeżeli chcemy już wyjechać na takie kręte drogi, pojechać troszeczkę szybciej, że tak to powiem, zbliżyć się do limitu tego motocykla, no to wtedy zaczynają się odrobinę trudności związane z tym, że motocykl, pomimo tego, że świetnie się składa w zakręty, naprawdę no kładzie się świetnie, może ma lekkie tendencje do wczesnego wstawania, nie mówię, że nie, ale to nie jest tam tak naprawdę w tym przypadku jakaś specjalna wada. Pamiętajmy, że tutaj no nie ma żadnej mocy, ani nie rozwijamy żadnych ogromnych prędkości, nie ma też tego momentu jakiegoś takiego wielkiego, jak w przypadku większych motocykli. Tutaj jest 11 Nm. Nie jest to mało jak na 125, jest to praktycznie górny limit, ale czy tam blisko górnego limitu, no ale to jest tylko 125. Tutaj no nie ma żadnych możliwości szaleństwa. No i wtedy niestety przedni widelec no daje o sobie znać na zasadzie takiego może nie tyle co braku czucia, ale on odmawia posłuszeństwa i czuć tak jakby no, że nie ma tego takiego pewnego prowadzenia. Ciężko to określić, no po prostu on wymięka, no coś na takiej zasadzie i trzeba być ostrożnym w tym przypadku, no jeżdżę wtedy, no tak powiedzmy sobie do tych 60 i nie przekraczam na winklach raczej tych 60, czy tam ewentualnie do 70 przy takich mniej ostrych winklach, no bo groziłoby to, krótko mówiąc, no wypadnięciem z drogi. On zaraz zaczyna tam przy wyjściu lekko tak jakby no prostować za szybko. No i generalnie można się znaleźć na przeciwległym pasie podczas próby ratowania własnego tyłka. Aczkolwiek, no mówię, no tragedii nie ma, trzeba pamiętać, że to jest motocykl przeznaczeniem głównie do miasta, na dojazdy do pracy. Zresztą do tego mi głównie służy. Wiadomo, niedzielna przyjemność, tak jak dzisiaj, przyjemnością. Wiadomo, no chciałoby się już pojeździć czymś mocniejszym, ale jest co jest i jeszcze przez dłuższy czas ze mną to zostanie. Teraz tak, w poprzednim filmie narzekałem na temat ceny. Moim zdaniem zbyt wysokiej. Dalej będę się tego trzymał, aczkolwiek dopowiem tutaj swoje 3 grosze.
Kiedy uważam, że motocykl kosztowałby uczciwie wtedy te swoje 8000, które za niego krzyczał Romet na samym początku, kiedy go wprowadził do oferty. Przede wszystkim, pomimo tego, że poprzednio mówiłem, że bęben całkiem nieźle się sprawuje, no ten bęben nadaje się w przypadku uczciwie, jeżeli mówimy o tych 8000, no to powinna być tutaj tarcza na naszym rynku. Ja rozumiem, że bęben jest bezobsługowy, no nie zdąży, ja go na pewno nie zdążę wymienić ani go regenerować. Ale no mówię, i wizualnie to raz, no i też wiadomo, że tarcza będzie lepiej hamowała, no nie oszukujmy się. To jest jedna rzecz, którą bym zmienił, żeby te 8000 poczuć. Co jeszcze bym zmienił w tym motocyklu? Przede wszystkim tą cieniutką oponkę wymieniłbym na 110. Też wprowadziłem was poprzednio w błąd. To zwężenie, które tam widać, nie pochodzi od wahacza, nie jest to wahacz, tylko to zwężenie tam, jeżeli chodzi o wahacz, to przy wahaczu zmieściłaby się szersza opona. Ten element, czyli dźwignia hamulca nożnego, jest elementem, który nie pozwala na zamontowanie szerszej opony, ze względu na to, że jest on poprowadzony, no tak jak widać tutaj w tym miejscu jakiś centymetr odległości jest. Więc to dyskwalifikuje zamontowanie szerszej opony. Jeżeli chodzi o z drugiej strony, takiego problemu by nie było. Więc tak naprawdę ten bęben jest głównie problemem, znaczy głównym problemem jest po prostu przeszkodą w zamontowaniu szerszej opony. Z przodu również w tej cenie przydałoby się coś minimalnie szerszego i tak naprawdę no czego tu dużo wymagać, no troszeczkę gęstszego oleju w przednim widelcu, żeby jednak troszeczkę tej pewności w prowadzeniu wróciło i tak naprawdę wtedy te 8000 byłoby całkiem uczciwą kwotą za ten motocykl. Naprawdę nie byłoby się wtedy do czego doczepić. Ale że jestem Polakiem i lubię sobie pomarudzić, to na pewno życzyłbym sobie, żeby Bajaj, tworząc ten motocykl, który powstał tak naprawdę z wersji LS 135, jeszcze nie na wtrysku, to była jeszcze wersja gaźnikowa. Wersja ta tego motocykla posiadała koni chyba 13,3 albo 13,5. No tam po przecinku to są wartości praktycznie nieistotne.
I przy tworzeniu 125 z tamtego motocykla miło by było, gdyby Bajaj jednak starał się tą moc utrzymać, bo w przypadku 125 każdy koń więcej daje odrobinę lepszą prędkość. Może nie tyle co maksymalną, bo maksymalna jest mało, mało ważna, bo i tak nią cały czas nie pojedziemy, ale w trasie, żeby utrzymywać jak najwyższą prędkość, tą taką stałą, żeby motocykl się nie męczył. Teraz jeszcze pokażę tabliczkę znamionową, która również zaprzeczy temu, co mówiłem odnośnie prędkości maksymalnej. Staram się to, mam nadzieję, że widać. Jest tu napisane wyraźnie, że mamy do dyspozycji maksymalną prędkość na poziomie 95 km na godzinę, ale jest dużo lepiej, także tylko to cieszy. Znowu spadł mi kask. Taki jest mocny dzisiaj wiatr. Niestety później będę go czyścił. No naprawdę dziś mocno wieje. I nie zmienia to faktu, że można się przejechać. Jest bardzo przyjemnie. Warto poświęcić parę chwil na to, żeby wyskoczyć, troszeczkę się zresetować. No jest jeszcze jedna rzecz, która byłaby mile widziana, ponieważ w mieście mamy dużo zazwyczaj korków. Motocykle chłodzone cieczą, dają sobie z tym świetnie radę. Motocykle chłodzone powietrzem, no czasami w większości dają sobie radę, nie mówię, że nie, ale miło by było znaleźć tutaj również chłodnicę. Chociaż oleju już tam o cieczy nie mówię, bo to już bardziej komplikuje sytuację, ale chłodniczka oleju byłaby też również mile widziana. Nawet gdyby to kosztowało, nie wiem, 8,5 tysiąca, byłoby to naprawdę bardzo miłe i warto. Jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała odnośnie kanapy. Jeżeli chodzi o tylną część kanapy, kanapa jest dzielona. Tutaj na dole jest cięgiełko, żeby zdjąć to i podnieść. W środku są klucze. Co prawda nie dostałem w oryginale, tylko jakieś, które zupełnie nie pasują do tego motocykla, zestaw, ponieważ oryginalne prawdopodobnie gdzieś im zaginęły. W końcu motocykl stoi od 2018 roku. Stał, więc no nie dziwne, że mogły gdzieś wsiąknąć. Tutaj tak, jeżeli chodzi o miękkość tej kanapy, no to trzeba przyznać, że tutaj w tej części gąbka jest troszeczkę twardsza niż tutaj. Aczkolwiek jeżeli chodzi o samą ilość tej gąbki, jest naprawdę całkiem nieźle.
Aczkolwiek ma się wrażenie takiego siedzenia jak troszeczkę na taborecie. Jeżeli chodzi tutaj w tej części pianki jest no całkiem, całkiem bardzo sporo. Wiadomo, że grubość się zmienia ze względu na kształt kanapy. Nie jest on jednakowy, tutaj jest tego troszeczkę mniej. Tutaj też sam środek jest dość głęboki. I teraz tak, jeżeli się zajmuje się pozycję tu mniej więcej w tym miejscu na środku, no to do tam powiedzmy sobie 50-60 km jest całkiem nieźle, jest tutaj bardzo miękko. Naprawdę nie ma się do czego przyczepić, jest mięciutko, wygodnie, aczkolwiek jak widzieliście, no szerokość kanapy tutaj w tym miejscu jest no niewielka, kanapa jest wąska, dlatego po jakimś czasie zaczyna się odczuwać taki dyskomfort. Jeżeli przesuniemy się na tył, komfort wzrasta, aczkolwiek no niestety tutaj już tej gąbki jest troszeczkę mniej, więc zaraz czujemy się mniej więcej podobnie tutaj, jakbyśmy siedzieli na tym. Jeszcze w standardzie był tutaj taki gruby grip. Zobaczymy, czy od słońca nie odpadnie. Miejmy nadzieję, że nie. Aczkolwiek na filmach z rynku indyjskiego widać, że nie jest to klej odporny na tamtejsze warunki atmosferyczne, czyli palące słońce. Bardzo często widać, że to po prostu odpada po czasie. I tak pokrótce byłoby to na tyle. Jeszcze raz wszystkim dobrej niedzieli i do zobaczenia później. Cześć.